Dzień dobry.
Dobry.
Możemy chwilę porozmawiać?
A o czym?
Co to jest Millennium Docs Against Gravity?
Yeah. I ain't tryna bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. My life been good and bad and all around. The more things I lost, the more I found. One thing I taught myself to do, no matter the problem, refuse to lose. So how you want it, man, you can choose. If you can't take the heat, don't light the fuse. See, I walk in slow and ignite the room. Like fire, everything I touch, I consume. I'm getting up while y'all just snooze. While you make breakfast, man, I'm on the move. I'm the first one in and the last one out. Whoever owns the place gotta drag me out. Ah. In me I trust. Yeah, I smell like success. This Elon Musk, huh? Everybody wanna be like us. We don't stop, cause the top just ain't enough, huh? I ain't never gave no fucks. I ain't scared, man. You know black men don't blush, huh? Came here ready to fight on this night. You better just
Jaram się kinem.
Pytania.
Millennium Docs Against Gravity to jest wyjątkowe święto. Święto filmu dokumentalnego, który zmienia nas, zmienia świat, wpływa na nasze poglądy, wcina nam się w duszę i w sumienie.
Świeży, nowoczesny festiwal dokumentalny dzieje się we wszystkich miastach w naszym kraju.
Patrz, tam musisz patrzeć.
A tam patrzeć, tutaj. No,
Tam jest człowiek, który ci zadał pytanie. Ten obiektyw. To jest właśnie takie fajne w dokumentach.
Ponieważ życie jest sensem, to kręcenie filmu o życiu jest sensem podwójnym.
Kupiłem 38 biletów. To jest okazja do zrozumienia tego, co się dzieje wokół nas.
Różne rzeczy możemy sobie wyobrażać na temat świata, a świat jest zawsze ciekawszy i może nas zaskakiwać pod każdym względem.
Tak.
Im więcej dokumentów z całego świata, im więcej dokumentów poszerzających naszą wiedzę na temat różnych dziedzin, tym oczywiście lepiej.
Docs Against Gravity to poszerzone horyzonty.
Zaangażowanie,
Wiedza.
Prawda, dla mnie jest wszystko jedno.
Chyba jakiś festiwal filmów dokumentalnych jest, nie? Nie wiem. Coś takiego chyba.
Bang.
Dobra, wjeżdża mikrofon, niżej jeszcze Aniu, jeszcze trochę niżej. Dobra, teraz Dorota patrz do góry i opuszczaj gazetę. I teraz Ania do góry powoli, powoli, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Jeszcze, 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 jeszcze. I Dorota wróć do gazety teraz. Super.